Witamy Was dzisiaj z Teatru Szekspirowskiego na drugim balu Równych Szans Fundacji Ja Też. Fundacji, która już od wielu lat wspiera i edukuje osoby z zespołem Downa. Przy odrobinie naszej pomocy i zrozumienia mogą osiągnąć bardzo wiele.
Bal Równych Szans to jest kontynuacja idei, którą zaczęliśmy rok temu, pierwszym balem, która pokazała nam, że tak naprawdę nie jesteśmy sami, że jesteśmy w stanie poprosić ludzi o to, żeby włączyli się do działania na rzecz dorosłych osób z zespołem Downa, na rzecz dzieci z zespołem Downa, żeby tworzyć im przyszłość i rzeczywistość, która pozwoli im być aktywnym zarówno w życiu zawodowym, jak i w życiu społecznym.
Nie ma ważniejszego wydarzenia w mieście Gdańsku, jeśli chodzi o takie działania społeczne. Jestem 21, kampania, której cały czas patronujemy, ale też uczestniczymy w niej. Ale to, co jest bardzo ważne, pierwszy raz w historii miasta Gdańska została zatrudniona w Urzędzie Miasta Gdańska osoba z zespołem Downa. I to jest niesamowite wydarzenie, dlatego że ta osoba nie tylko zmienia rzeczywistość miasta Gdańska, ale także promieniuje na to, co jest właśnie w informacjach dotyczących miast i tego wszystkiego, co można zrobić dla innych środowisk, w których uczestniczymy.
To chwyciło. Proszę, Emilka pracuje w teatrze muzycznym na etacie. Michał pracuje w Urzędzie Miasta, no jest wspaniale. Także tylko brać przykład, bo to dla nich jest wielka sprawa, a dla nas olbrzymia satysfakcja, że dzięki po prostu staraniom paru osób udaje się zmienić życie na korzyść innym.
Dzisiaj jestem tutaj, dzisiaj mam wielką przyjemność towarzyszyć Dominice i razem z nami jest również Michał. No Michał, który gości nas trochę na swoim terenie, ponieważ Michał jest z Gdańska. Michał tutaj mieszka i pracuje, więc czujemy się, jakbyśmy byli trochę jego gośćmi. Nie ma czegoś takiego jak my i oni. Jesteśmy ludźmi i te podziały są zupełnie sztuczne i one po prostu powstały wskutek, moim zdaniem, jakichś po prostu tragicznych niedopatrzeń. I naszym obowiązkiem, obowiązkiem dobrych ludzi jest to zmienić i myślę, że nam się w końcu to uda.
Fantastycznie było rok temu, dlatego zdecydowałem się przyjść w tym roku i się nie zawiodłem. Bardzo dobre nagrody, parę nawet udało mi się wylosować, w tym Lwa Gdańskiego. Natomiast najważniejsze to ten szczytny cel, jakim jest to, że wszystkie środki, które tutaj zostaną zebrane, zostaną przeznaczone na fundację.
Pieniądze zbieramy tak jak rok temu na wyposażenie nowego ośrodka rehabilitacyjno-edukacyjnego. Koszt wyposażenia jest mniej więcej około 200 tysięcy. W zeszłym roku na balu udało nam się zebrać 65, więc zbieramy dalej.
Będzie to szczególne miejsce, dlatego że chcemy zarówno stworzyć tam pracę dla kilku osób z zespołem Downa, ale też chcemy stworzyć przedszkole, warsztaty edukacyjne, no i tak naprawdę myślimy o przeniesieniu na rynek polski edukacji z Down Syndrome Education, także edukacji, która jest w 170 krajach na świecie.
Może to odważni w cierpieniu i samotności mówią: teraz jest twój czas.